Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest kolejny odcinek z robienia hobby horse'ów i dzisiaj robię hobby horse'a Araba. No i jest to film, w którym będę wam dokładnie pokazywać od A do Z, jak robię tego konika. Robiłam już jeden taki film, a cała moja reszta jest trochę skrócona, a dzisiaj znowu wam pokażę, jak dokładnie po kolei zrobić swojego własnego hobby horse'a samemu, ponieważ niektóre rzeczy, które robiłam w tym pierwszym filmie, się troszeczkę zmieniły, dlatego stwierdziłam, że zrobię taką nową, odświeżoną wersję właśnie tutorialu, poradnika, jak zrobić swojego hobby horse'a. A dzisiaj robimy arabka i to jest mój nowy szablon, który zrobiłam specjalnie, taki arabkowy, jak widzicie. Mam nadzieję, że fajnie wyjdzie i spróbuję dzisiaj usztywnić mu troszeczkę chrapki oraz pocieniować go, więc naprawdę kilka nowych rzeczy dzisiaj się pojawi, zobaczymy, jak mi wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie wszystko super. Zapraszam oczywiście do filmu, ale zanim oczywiście do tego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to
Terian, Antosia Spaceruje oraz KHT Rapsodia. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się na liście, to zasubskrybuj kanał.
Oczywiście dziękuję bardzo wszystkim moim wspierającym, którzy właśnie Wam się tutaj wyświetlają. Jeśli chcecie do mnie dołączyć do klubu albo dostawać nowe treści i bycie wymienionym w każdym moim filmie, to oczywiście zapraszam do wspierania kanału. Link macie poniżej oraz przy przycisku subskrybuj jest również przycisk wesprzyj, więc zapraszam bardzo serdecznie. Nasz konik, czyli nasz arabek dzisiaj będzie rudy, ponieważ zostało mi jeszcze trochę rudego takiego materiału i stwierdziłam, że całego kasztanka jeszcze nie robiłam. Będzie kasztanek razem z kasztanową grzywą. Chciałam kupić troszeczkę ciemniejszą włóczkę, ale nie znalazłam, więc uznałam, że dobra, będzie taki rudo-rudy, plus będzie miał taką dużą w miarę odmiankę właśnie na pysiu. Nie wiem, czy to będzie jeszcze taka duża strzałka, czy bardziej taka łysina ze strzałką, zobaczymy, ale na pewno chciałabym taką dużą, ładną odmiankę mu na pyszczku zrobić. Tutaj jest oczywiście nasz szablon. Wydaje mi się, że bardzo fajnie wyszedł. No i już przechodzę do rzeczy, które potrzeba Wam właśnie do zrobienia własnego hobby horse'a.
Do zrobienia naszego hobby horse'a będziemy potrzebować następujących rzeczy. Materiał na hobby horse'a, włóczki, szablon hobby horse, flizelina, igły oraz nici, szablon na pasek dookoła naszego hobby horse'a, ołówek oraz długopis, nożyczki najlepiej krawieckie, jakaś tekturka bądź okładka po zeszycie, szablon na uszko dla naszego hobby horse'a, specjalne oczka dla hobby horse'a, werniks bądź farby akrylowe, twardsza tekturka o wielkości mniej więcej A5 z zeszytu, no jak farby to oczywiście i pędzle, jakaś gruba, niepotrzebna Wam książka, którą będziecie przygniatać swojego hobby horse'a oraz wypełnienie, w moim przypadku kulka silikonowa. Zaczęłam sobie jak zawsze od obrysowywania szablonu na flizelinie. Pamiętamy o dwóch na prawą stronę i dwóch na lewą oraz podwójny pasek. Ja mam dość cienką flizelinę, dlatego uznałam, że lepiej zawsze robić podwójne, żeby nasz konik był jak najbardziej usztywniony i zaczynamy sobie powoli wycinać, kochani. Wycinam już tutaj nożyczkami krawieckimi. Bardzo dokładnie pamiętajcie, żeby się nie spieszyć. Im więcej się będziecie spieszyć, tym gorzej wyjdzie konik, więc warto ten czas poświęcić. Ja zawsze wszystko robię dokładnie, co do milimetra. I tak się prezentują nasze gotowe szablony na flizelinie. No i teraz lecę je przyprasowywać do naszego materiału.
Dobra, a więc mamy deskę, teraz żelazko się nagrzewa. Ja zawsze je nagrzewam na dwójkę, ale to zależy jeszcze od waszego żelazka. Trzeba oczywiście zobaczyć, w którą stronę futerko się głaszcze. Jak widzicie, jak głaszczę je w tą stronę, to się tak zmienia kolor, jest tak pod włos, a my szukamy tego, żeby konik jak ma pysio, to żeby się głaskał w dobrą stronę, więc patrzymy, że tutaj już jest góra, a tu będzie dół, bo konik będzie się w tą stronę głaskać, więc kładziemy go tak, w ten sposób. No i zaczynamy prasować pierwszą część. Na razie sobie przykładam tak ogólnie na większość części, żeby się nie poprzesuwało, żeby ta nasza główna część, no większość tej połówki się przykleiła, a później robimy te całe końcówki. Ja sobie jeszcze tutaj zostawiałam trochę miejsca, żeby pasek mi się później zmieścił ładnie, żebym mogła go właśnie wyciąć. No i zaczynamy sobie prasować delikatnie, nie śpieszymy się, lepiej dać troszeczkę mniejsze, żeby mniej było nagrzane, a trzymać o wiele dłużej, niż po prostu przegrzać albo podpalić nasz materiał. Jeśli generalnie się boicie, no to poproście na przykład swoich rodziców, żeby wam tą flizelinę przyprasowali. I dużo z was się mnie pytało, po co w ogóle się przyprasowuje flizelinę do materiału. I kochani, to jest po to, żeby nasz koń był jak najbardziej sztywny, żeby był prosty, żeby nie był taki wybrzuszony. Moje koniki są lekko wybrzuszone, bo uważam, że jakby były taki dosłownie kwadrat, to by po prostu źle to wyglądało. No ale żeby był mimo wszystko i tak płaski, więc im więcej tej flizeliny, ja mam zawsze dwie warstwy, przykleimy, tym bardziej on będzie sztywny i ten materiał nie będzie się wyginał, tylko będzie ładnie w jednym zwartym kształcie po prostu.
No i zaczynamy prasować pierwszą część oraz drugą. Zawsze sobie biorę najpierw prawą, później lewą. No i żeby przypiąć kolejne, to zawsze sobie przypinam najpierw szpileczkami te drugie, żeby było wszystko ładnie równo, bo przy prasowaniu zawsze ta flizelina się może trochę przesunąć. Tak się prezentuje efekt końcowy. No i zabieramy się do wycinania. Oczywiście niczym innym jak krawieckimi nożyczkami. Możecie znaleźć jakiekolwiek w internecie po prostu nożyczki krawieckie, bo naprawdę jak na początku obcinałam zwykłymi, to myślałam, że po prostu się zamęczę, a teraz to idzie bardzo łatwiutko i fajnie i przyjemnie. Jak już sobie wszystko wytnę, to pomagam sobie tą rolką, żeby te wszystkie fufćki z naszych szablonów pościągać. Jest to taka rolka do ubrań, która ściąga bardzo dobrze właśnie jakieś paprochy, jakieś włosy, więc mega polecam. Trzeba sobie coś takiego kupić, przynajmniej ja nie widzę robienia hobby horse'a po prostu bez tego przyrządu. Zanim zaczniemy zszywać naszego hobby horse'a, zawsze sobie przyrównuję obie części I sprawdzam, czy na pewno są równe. Przyszpilkowuję sobie tutaj z każdej strony. Jeśli są jakieś nierówności, to sobie je docinam, tak żeby były jak najbardziej równe. To wtedy sprawi, że nasz hobby horse będzie naprawdę równiutki, prościutki i przede wszystkim nieprzechylony, a nie chcemy przechylonego pyszczka. Więc jak już sobie wszystko przycięłam, to zaznaczam sobie kreseczki na jednej części i na drugiej, tak żeby się łączyły, żebym wiedziała dokładnie, gdzie zszywać, żeby mi się później wszystko nie poprzesuwało. Jak już narysowałam kreseczki, no to oczywiście zajmujemy się pyszczkiem z obu stron, żeby było tak samo. Jak już pyszczek mam wycięty, to zajmuję się chrapkami, kochani, i wycinam takie półksiężyce na materiale, który mi został po prostu z wycinania naszego szablonu. Wycinamy wszystko dokładnie, starannie. Konik ma chrapki dwie, więc potrzebujemy dwie połówki na jedną chrapkę i dwie połówki na drugą, więc jak już mamy wycięte nasze półksiężyce, to musimy je zszyć. Pamiętajcie, żeby je zszyć, to musimy je zszyć jakby lewą stroną, czyli tą miziatą, fajną do środka, żeby powstała taka kieszonka. Jak widzicie tutaj na górze, gdzie jest prosto, będzie otwarte, a tu, gdzie jest ta łódeczka, będziemy zszywać tylko i wyłącznie. Więc pamiętajcie, na razie będzie tutaj tylko na łódeczce, na lewej stronie zszywamy, później ta chrapka, jak ją będziemy zszywać, to na hobby horse będzie na odwrót, więc ta fajna strona miziata musi być do środka niewidoczna aktualnie. No i zaczynamy sobie wszystko pomalutku zszywać. Oczywiście ja wszystko szyję na okrętkę, nieważne czy to są uszy, czy chrapki, czy cały koń. To wszystko działa, więc nie trzeba mieć jakichś super umiejętności. Tak się prezentuje gotowa chrapka, nasza kieszonka, już dwie gotowe chrapki, musi być z tej strony właśnie puste. Jak już chrapki mamy, to zaczynamy przyszywać do jednej i drugiej połówki. Najpierw jedną stronę przyszywamy do jednej części, a później drugą do drugiej. Tutaj macie jeszcze screena z mojego poprzedniego filmu, jak dokładnie powinna wyglądać dobrze przyszyta chrapka. To jest bardzo ważne, żeby dobrą stroną ją przyszywać. Trzeba mieć troszeczkę wyobraźni, żeby to sobie zrobić, no ale tak mniej więcej wygląda już gotowe. Nasz konik, jak widzicie, jest ładnie wycięty, chrapki są przyszyte i teraz zajmujemy się pyszczkiem. Pyszczek zawsze na tą środkową część, dosłownie na buzie, wycinam oddzielny paseczek, który po prostu przyszyję jako pierwszy, więc wymierzam, jak głęboki jest pyszczek. Na tej podstawie zginam nasz paseczek na pół i będę potrzebowała właśnie takiego odcinka, żeby go przyszyć, więc najpierw muszę go odetnąć. Jak już go odetnę, to przyszywam najpierw sobie jakby środek naszego pyszczka. Jak już przyszyję środek naszego pyszczka, to możemy przyszywać całą resztę paska. Więc ogólnie zawsze wycinam środek. Zauważyłam, że to o wiele lepiej działa później na hobby horse, ładniej zamyka ten pyszczek, Łatwiej jest to utrzymać, żeby nie miał go cały czas otwartego, a wiemy, że to jest bardzo ważne, żeby konik nie miał otwartego pyszczka. Jak już sobie z jednej strony pasek przyszyłam do naszego środka pyszczka, to sobie oczywiście przyszpilkowuję dookoła resztę paska. Pamiętajcie, że im więcej szpilek, tym lepiej. Ważne, żeby nic się nie przesuwało, więc jeśli macie tych szpilek, to używajcie naprawdę wszystkie. Ja lecę po prostu z tymi szpilkami, ale mi się cały czas gubią, więc będę musiała dokupić, ale jak coś przyszyję, to od razu je wyciągam i przesuwam dalej, więc sobie zaczynamy szyć. Oczywiście wszystko starannie, delikatnie, dokładnie i lecimy oczywiście, tak jak już mówiłam wcześniej, na okrętkę, czyli na spokojnie szyjemy, po prostu wkładamy i wyciągamy z drugiej strony, wiecie, jak taka spiralka. Więc lecimy sobie tutaj dookoła już z szyjką. Mój arabek jest no arabkowy, dlatego ma taką bardziej wygiętą szyjkę, aczkolwiek zauważyłam, że większość hobby horse'ów nie ma aż tak wygiętej szyi, no ale tak jak mówię, to jest przez tą rasę, ale szczerze, w ogóle po tym szablonie mega jestem zadowolona z tego konia. Jak zobaczycie efekt końcowy, to naprawdę piszcie w komentarzach, jak wam się spodobał, ale ja jestem mega dumna z tego konia. Nie mogę się doczekać w ogóle waszych właśnie komentarzy, jak wam się podoba ten koń. No i oczywiście jak już zszyłam jedną stronę, to jak zawsze piszę notatkę dla kogoś, kto kupi tego konika. Możecie sobie zapauzować, to jest wiadomość ode mnie dla kupca. Konika będziecie mogli kupić na przykład w KJ Prana albo na Hubertusie 25 października, który będzie. W razie czego kontaktujcie się ze mną właśnie na Instagramie. No i przypinamy sobie drugą część. Musimy tu być bardzo ostrożni. Zaczynamy oczywiście od pyszczka i nieważne co się dzieje, zawsze trzeba pamiętać, że zaczynamy od pyszczka, czy z szpilkowaniem, czy z szyciem. Ponieważ jak nam się nie skrzywi pysio, to później już jest lepiej to podratować, już konik nie będzie się aż tak krzywił, więc tutaj musimy bardzo dużo cierpliwości mieć do tego, bo naprawdę też czasem się nitka plącze, coś jest nie tak, ale pamiętajcie, że pyszczek jest najważniejszy, więc nieważne co się wydarzy, trzeba do tego dopilnować, żeby było jak najbardziej prosto i dokładnie, więc oczywiście jak widzicie sobie użyłam szpilek jak zawsze i powinno być wszystko git. Szyjemy sobie teraz dookoła, jak widzicie nasze harapki już tutaj wychodzą, konik już widać, że będzie prosty. No i ja szpilki sobie przepinam dalej, jak widzicie, bo już miałam trochę mało tych szpilek, więc no te szpilki muszę sobie dokupić.
A kto to tu przyszedł i chce wejść znowu do tuby? A, bo ona tutaj wchodziła, wy nie widzieliście tego, ale ona ogólnie tu wchodzi. Oho. Fela, to są rzeczy na Hobby Horsa. Proszę ich nie ten, proszę ich nie brać. Ale Felicjanka przyszła, więc może ją zobaczymy później w dalszym procesie. Ziki też przyszedł.
Przyniosłem kota.
Co ty, Fela, robisz? Co ty, Fela, robisz? No co ty robisz, Fela? Co ty robisz? Co ty niuchasz? To też jest na Hobby Horsa, nie kładź się na tym.
Fela, czym ty się bawisz?
Po ekscytującym epizodzie z Felicjaną oczywiście szyję sobie dalej. Fajnie sobie raz na jakiś czas zrobić jakąś przerwę, ale trzeba wrócić do pracy. Felicjana też wróciła do swoich obowiązków, czyli do spania całodziennego, a ja dalej męczę Hobby Horse'a, szyję naszego <laughs> Hobby Horse'a do końca.
Dobra, więc konika mamy już uszytego, fajnie z obu stron, widać, że będzie prościusieńki i to jest naprawdę bardzo ważne, kochani, żeby zacząć od pyszczka tak samo jak ja, ponieważ gdy Wam się skrzywi pyszczek, to skrzywi Wam się cały koń. Dlatego bardzo ważne jest, żeby po prostu zacząć od tego, żeby się skupić, żeby jak najprościej to zrobić, to później cała reszta, jak widzicie, pójdzie bardzo ładnie i bardzo prosto, więc konik będzie prosty. Tutaj jest moja wiadomość, <laughs> którą zawsze daję na moich konikach. I co, zanim go jeszcze wypchniemy na drugą stronę, to ja bym chciała zrobić uszka. Więc już Wam pokazuję, jak zrobić uszka. Żeby zrobić uszka, oczywiście potrzebujemy takiego małego kawałka materiału, również ja biorę po prostu ten sam, co był na Hobby Horse'a. Pamiętamy, żeby było głaskającą stronę w dół, tak jak tutaj. I obracamy na drugą stronę i pamiętamy, że jest w dół głaskającą stroną. I nasze uszko, tutaj mamy taki szablon na uszko, każdy może sobie zrobić, jakie tam uszko chce. U mnie to wygląda tak. No i sobie będę obrysowywać tutaj ten szablon. Ja ogólnie nie używam na materiale żadnych markerów i tak dalej, bo po prostu to strasznie się strzępi, robią się dziury i ja używam sobie kredy. Kreda nie jest aż taka trudna, jest troszeczkę brudząca, ale to w ogóle Wam nic nie zrobi, bo w praktyce i tak na tych konikach nic nie widać później. A tu chodzi tylko o to, żeby zrobić sobie obrys dookoła, żeby można było uszko takie później wyciąć. Robimy sobie dwa prawe i dwa lewe, ponieważ będziemy je zszywać bardzo podobnie, tak samo jak z krapkami, dlatego potrzebujemy po dwie kopie na każdą stronę. Zanim wytniemy jeszcze nasze uszka, mam nadzieję, że trochę widać, że jest tutaj ten obrys, są obrysy, to jeszcze musimy z jakiejś twardszej tekturki, weźcie sobie najwyżej od jakiegoś starego zeszytu okładkę i po prostu obrysowywujemy jeszcze nasz szablon i tym razem tylko po dwie kopie, ponieważ to będzie nasze utwardzenie do uszek, które sprawi, że nasze uszko będzie po prostu twarde i ładne i sztywne, nie będzie oklapłe, więc robimy sobie po dwa. I nie ma znaczenia w sumie w którą stronę, tak szczerze, no bo i tak będziemy mogli je obracać, tak? Ważne, żeby były po prostu dwie. Dobra, i teraz zabieramy się za wycinanie i naszego usztywniacza, i naszych materiałowych uszek.
Wycinamy sobie oczywiście i usztywnienie, i uszka. Jeśli Wam się podobają moje filmy i ogólnie ten film, to zapraszam również do subskrypcji kanału. Będzie mi bardzo miło, jeśli również zostawisz lajka.
Dobra, więc mamy nasze cztery części plus dwie te sztywne. Te sztywne będziemy musieli na pewno troszeczkę przyciąć, ale to dopiero później się tym zajmiemy, ponieważ najpierw trzeba zszyć te części. I oczywiście bierzemy dwie różne i szyjemy ze sobą jakby na odwrót, ponieważ też będziemy te uszy wywracać na prawą stronę później, tak samo jak konika, i będziemy musieli zszyć te dwie części.
Dookoła na okrętkę po prostu, zostawiając tutaj tą kieszonkę pustą, tak samo jak przy chrapkach. Więc tutaj musimy zostawić o otwarte, a tu dookoła sobie obie te części zszywamy.
Szyję oczywiście również na okrętkę, no i pamiętajcie, że tak jak w przypadku chrapek, szyjemy tylko naokoło, a zostawiamy kieszonkę otwartą. Mimo że uszko jest małe, ja też polecam Wam użyć szpileczek, żeby sobie wszystko ustabilizować, żeby uszko Wam się nie przesunęło.
Dobra, więc teraz bierzemy sobie nasze dwa uszka, bo już mam je oba zrobione. Wywracamy je na dobrą, prawą stronę. Możecie sobie pomóc jakimś ołówkiem albo długopisem, żeby wypchnąć tutaj tą końcówkę, bo to jest bardzo ważne, żeby ta końcówka była tutaj właśnie wypchnięta. Dobra, i mamy nasze uszka. Możemy teraz przymierzyć te nasze sztywne rzeczy tutaj. Sprawdzamy, jak to się wpasowuje. Ja mam oczywiście troszeczkę za duże. Zazwyczaj to wychodzi troszeczkę za duże, no bo kochani, jak tutaj zszyjemy, no to wtedy trzeba trochę pomniejszyć te usztywnienie. Więc lecimy sobie dookoła i zmniejszamy lekko. Dobra, jak już mamy przycięte, to oczywiście przymierzamy, czy już jest git, czy dalej trzeba przycinać. No czasem jest tak, że trzeba znowu przyciąć, ale chyba mamy dobrze. Tylko oczywiście z dołu będziemy później jeszcze przycinać, ale to spokojnie, to jest już najmniejszy problem tak naprawdę. Dobra, więc przycinam sobie tutaj ten dół. Doły mamy już w miarę przycięte, więc będziemy teraz zszywać dół tutaj po prostu po kolei. Będziemy lecieć, tak żeby później móc je złożyć o w ten sposób i wygiąć. Więc zszywamy.
Zszywamy dół również na okrętkę, im bardziej dokładnie, tym lepiej. No i zaczynamy już drugie uszko, a taki jest efekt końcowy. Mega mi się podobają te uszka, ale ja jeszcze będę je malować.
Dobra, więc nadszedł czas, żeby odwrócić naszego konika w drugą stronę, więc wkładamy całą rękę tutaj od dołu. Najlepiej sobie złapać tutaj o zapysio, lekko go wciągnąć i pamiętajcie, żeby w miarę robić to delikatnie, no żeby się tutaj nic w międzyczasie nie popsuło, prawda? Bierzemy sobie na drugą stronę i zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał nasz, no mój pierwszy Arab tak naprawdę. Tak mniej więcej, wiadomo, bo to będzie mrówkojad jak na razie. Ja zawsze mówię na nie mrówkojady, bo tak wyglądają. Dobra, więc tak się prezentuje nasz Arab jak na razie. Jest to mrówkojad. Jest na pewno bardzo prosty, co mi się mega już podoba. Będziemy mu robić już zaraz otwór na oczka. Co i będziemy powoli go już wypychać, więc będzie grubo. Mam nadzieję, że nie będzie gruby, że go nie wypchnę za grubo, ale będzie ciekawie. Fela sobie wybrała miejsce do leżenia na rysunkach. No, znowu przyszła i leży.
Ja sobie robię nożyczkami do paznokci malutkie dziureczki właśnie na te oczka. Jeśli chcecie zrobić oczka ze sztucznej skóry, to śmiało, ja zawsze używam takich gotowych. No i przejdźmy sobie do wypychania konika. Oczywiście zaczynamy od pyszczka. Wszystko delikatnie, żeby nie zepsuć i nie robić fałdek. Jeśli to coś są jakieś fałdki, to włóżcie rękę i poprzesuwajcie. Taka jest moja propozycja odmianki, ale ona się zmieni, ponieważ ewoluowała w takie dwie malutkie odmianki. Wydaje mi się, że to o wiele lepiej pasuje do tego konika i fajniej wygląda. No i oczywiście przyszywam obie odmianki, które wcześniej przyszpilkowałam na konika, który ma wypchnięty jak na razie tylko pysio. Szyję później mu wypchniemy, bo trudniej mi później przyszywać na przykład odmianki, jak już koń jest całkiem wypchnięty. Więc lecimy z jedną gwiazdką i z chrapką, no i kończymy wypychanie. Bierzemy również książkę, przygniatamy mocno, żeby konik był jak najbardziej płaski, no i bierzemy się za włożenie kija. Jak włożę kij, to oczywiście jeszcze dopycham, upycham, przygniatam oczywiście książką. Pamiętajcie, że to jest mega ważne, im dłużej będziecie przygniatać, tym lepiej. No i zabieram się w końcu za malowanie uszek. To było takie pierwsze podejście moje do malowania uszek, więc naprawdę to było ekscytujące, ale trochę się bałam, czy czegoś nie zepsuję. Na następny raz wiem już, co poprawię, co nie. Wydaje mi się, że troszeczkę za dużo tego użyłam, ale zobaczycie później. Ja zszywam oczywiście już dół Hobby Horse'a, skoro jest wypchany, no i zaklejam go taśmą izolacyjną.
Dobra, uszka są trochę jeszcze mokre, więc one wysychają, a ja w międzyczasie przygotuję sobie włóczkę, więc wezmę sobie włóczkę i nawinę na jakiś po prostu twardy karton. Ogólnie chcę, żeby ten koń był taki skokowy, żeby właśnie miał bardzo krótką grzywę, więc będzie miał krótsze niż większość moich hobby horse'ów i sobie po prostu wezmę na cieńszym kartoniku. Zresztą zaraz zobaczycie.
Żeby zrobić grzywę, kochani, to nawijam właśnie na ten grubszy kartonik. Mój hobby horse tym razem będzie miał krótszą grzywę, dlatego ten kartonik jest o wiele cieńszy niż poprzednie w moich poprzednich filmach. No i jak już sobie nawinę konkretną ilość razy, to sobie przecinam tylko z jednej strony, no i mam nasze kosmyki grzywy.
Siemano, ja już mam uszka przyszyte, jak widzicie, rozładowała mi się bateria, ale już wymieniłam i ogólnie tak się prezentują moje pomalowane uszka. Wydaje mi się, że są fajne. Tutaj z tyłu mają takie o. I będziemy robić oczywiście grzywę. Ja zawsze, jeśli chodzi o grzywę, znaczy <laughs> ostatnio, robię tak, że robię sobie jeden odcinek o tu i tu, taki króciutki odcinek, jeśli chodzi o włóczkę, na który będę później robić właśnie grzywę. Robię przerwę, żeby tutaj zrobić jakiś sprzęt i tak dalej i dopiero odtąd gdzieś zaczynam robić znowu grzywę, żeby była taka przerwa, więc jest sekcja na grzywę i sekcja na grzywkę. I zawsze to robię troszkę grubszą nicią, o właśnie taką, jest to tak zwany kordonek i właśnie nią sobie zrobię tutaj grzywę, jeśli chodzi o tą bazę, na której będziemy przyczepiać tą włóczkę. No i mam dodatkowo jeszcze taki nawleczacz, Takie coś, co się nawleka igłę na to, bo będzie o wiele łatwiej, ponieważ no ta nić jest grubsza, więc trudniej będzie po prostu nawlekać igłę. Więc lecimy już z naszym Arabem.
Zaczynam od wbicia igły na naszą grzywę, nie grzywkę. Z jednej strony oczywiście supełek ma i z drugiej będę ją przyszywać i również robić taki ala supełek na dole. Jak mamy już naszą niteczkę, to odcinam końcówkę. No i jak widzicie, mamy przyszytą już tą grubszą nitkę i zaczynam brać po jednym kosmyczku, tym razem nie po 5, po 4, jak w poprzednim filmie, jak Wam pokazywałam, tylko biorę po jednym. Składam na pół, robię taką pętelkę i dosłownie jakby zawiązuję na supełek. Przesuwam do końca i zaczynamy od nowa. Mamy pętelkę, która jest z połowy właśnie naszego kosmyczka. Przekładamy obie końcówki przez pętelkę, zawiązujemy i przesuwamy do góry. No i lecimy tak z całą grzywą. Uznałam, że to jest o wiele lepsze niż brać po kilka, bo jest to o wiele bardziej dokładne i robi lepszy efekt, jak widzicie. Sobie przyszpilkowałam tutaj tą grzywę, którą już zrobiłam, no i będziemy ją przyszywać do szyi, żeby się po prostu nie ruszała. Więc jak już mamy przyszytą grzywę, to pora wziąć i zrobić grzywkę. Więc ja już grzywkę oczywiście na kosmyczek będę tutaj robić, ale jak na razie się mega prezentuje ten konik. No i robimy praktycznie to samo, co z grzywą, tylko że robię krótszy odcinek właśnie na czole. Felicjanka znowu przyszła, żeby pooglądać. Przywitajcie się z Felicjanką. Felicjanka nie chce być przytulana aktualnie. No i zawiązuję sobie grzywkę tak samo jak grzywę.
Dobra, więc tak się prezentuje na razie nasz konik. Ja chcę jeszcze go pomalować tutaj, żeby przycieniować mu chrapki i tak dalej. Więc wydaje mi się, że w ogóle jest takim mega słodziakiem. Ma uszka w ogóle bardzo fajnie przyciemniane. No i właśnie chcę mu tutaj pomalować ten pysio.
Więc wzięłam oczywiście pędzelki, farbę akrylową, czarną, no i trochę wody. Zaczęłam od chrapek. Chrapki tak mocno, mocno pomalowałam farbą. Im więcej farby użyjecie bez wody, tym lepiej tak naprawdę, bo te chrapki się utwardzą i cały pyszczek się utwardzi, więc będzie lepszy efekt później na koniec, nie będzie Wam się to wszystko przesuwać i też pyszczek się tak utwardzi, że będzie cały czas zamknięty, więc mega polecam użyć dużo farby, mniej wody. No i tak się prezentuje już pomalowany Hobby Horse. Dajcie znać, co o nim myślicie. Zapomniałam w sumie wspomnieć, że wybrałam mu zielone oczka, no bo kochani, jesienny konik, jak widzicie, arabek nasz rudy, no po prostu cudownie do niego pasują te zielone oczka. Pięknie wyszła ta odmianka i na chrapce, i na czole. Mega się prezentuje z tą kontrastującą chrapką czarną. W ogóle jestem mega zadowolona tym pomalowaniem, jak i właśnie odmiankami. To jest chyba mój najlepszy hobby horse aktualnie. No i przypominam, że będzie do kupienia albo u mnie na Instagramie, napiszcie do mnie lub na mailu. Również będziecie mogli go kupić na moim stoisku na Hubertusie w KJ Prana 25 października. Jak widzicie, ma moją metkę oraz tak się prezentuje pomalowany pysio. No naprawdę nie sądziłam, że aż tak fajnie to wyjdzie. Chyba zacznę malować moje hobby horsy.
Dobra, tak się prezentuje nasz Arabik, Jezu, jest piękny. To jest chyba najlepszy hobby horse, jakiego zrobiłam, naprawdę. Mega mi się podoba, jak wyszły te chrapki, jak wyszły oczka, jak wyszedł w ogóle ta arabkowość, bo on, jak widzicie, ma bardziej zaokrągloną tutaj szyję, bo jest właśnie arabkiem. Stwierdziłam, że nie będę tutaj już rysować niczego, bo jakoś bałam się, że go zepsuję. Najwyżej będę jeszcze eksperymentować z malowaniem innych, żeby mu zrobić tutaj jakieś tam rzeczy, bo ten pysio wyszedł tak cudownie. No popatrzcie, jak ten pysio wyszedł. Tutaj ma oczywiście odmiankę, ma dwie odmianki, mega mi się podoba też, jak uszy wyszły, po prostu cudowny, jeszcze jest taki rudy, pomarańczowy, normalnie jakby to miał być mój koń, ale wydaje mi się, że kurde, aż się prosi, żebym na nim potrenowała, więc na pewno jakiś odcinek z trenowania jego będzie. No i oczywiście on też będzie na sprzedaż. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, łapcie oczywiście przebitki jeszcze całe z jego. Ja jestem mega dumna i on jest w ogóle mega leciutki.
Dajcie znać, co o nim myślicie. Ja dziękuję Wam za oglądanie i oczywiście jak zawsze przesyłam Wam gorące pozdrowienia.